Ona po prostu chciała nowego życia, a znalazła się w najtrudniejszym i najbardziej bolesnym dylemacie swojego losu. Po wojnie Tom zatrudnia się jako latarnik i poznaje Isabel. Ich korespondencja zamienia się w miłość i wkrótce biorą ślub. Ale radość zostaje przyćmiona tragedią. Dwa kolejne poronienia. Kiedy nadzieja gaśnie, sztorm wyrzuca łódź z martwym mężczyzną i niemowlęciem. Isabel namawia męża, by ukryć to znalezisko i podać dziewczynkę za ich własną córkę. Tom się waha, ale ulega. Dziewczynka otrzymuje imię Lucy i szczęście wraca do ich domu. Lata mijają. Lucy dorasta szczęśliwa, a Tom przypadkiem spotyka kobietę o imieniu Hannah, która straciła męża i córkę na morzu tego samego dnia, gdy oni znaleźli dziewczynkę. On rozumie straszną prawdę i pisze do niej anonimowy list. To uruchamia śledztwo. Hanna dowiaduje się o grzechotce z łodzi. Policja trafia na trop. Tom postanawia wziąć całą winę na siebie, by chronić żonę, i trafia do więzienia. Lucy zostaje rozdzielona z Isabel, dziewczynka płacze i nie chce uznać nowej matki. A teraz to co najgorsze. Hanna jest gotowa oddać dziecko Isabel, ale tylko jeśli ta złoży zeznania przeciwko Tomowi. Rozdarta między mężem a córką, Isabel czyta list Toma pełen miłości, bólu i przebaczenia. Jedzie do niego, przyznaje się do swojej winy i ich uczucia odżywają na nowo. Hanna, poruszona ich historią, staje w ich obronie w sądzie, choć sama wciąż cierpi z powodu straconych lat. Lucy zostaje z Hanną, ale dostaje podwójne imię. Po dwudziestu latach odwiedza postarzałego Toma, dziękuje mu za uratowane życie, przedstawia swojego syna i mówi, że pamięta wszystko. Tom przekazuje jej pożegnalny list Isabel, a w nim jest wszystko. Miłość, ból i przebaczenie. Czasami właściwy wybór łamie serca, odbiera sen i spokój, ale mimo to pozostaje tym właściwym.